Zobaczmy.
Parę lat, jakby, no znacie się, znacie się.
Kto to jest Majszy?
Zaraz, zaraz pogadamy o tym. Każdy
I tą niesłowną kurwę jeszcze tu wzięli? <laughs> Nie no, co to jest za gówno? Co to jest za gówno? Dobrze, że mu ryj zamazali, kurwa, bo wstyd go pokazać w ogóle. Ja pierdolę, co to jest?
Dobra, teraz to mówię oficjalnie, Shelly oficjalnie to mówię teraz. Jest to Shelly oficjalna informacja. Włodar ma liścia. Nagrasz sobie, kurwa, się wjeżdża, jak wjedziesz na oddział intensywnej terapii, kurwa. Wiesz, zbliża się P G A, zbliżają się jakby, zbliżają się eventy, żeby za chwilę nie było, ała, moje dziąsło, kurwa, jedynka mi wypadła, yy, nie mogę oddychać, żeby nie było. I jeszcze masz, kurwa, zakaz, zakaz wjazdu do, yy, do Wrocławia i do Poznania też. No, skończyło się. Tak, tak, potem jest ja nie chciałem, przejęzyczenie, yy, chodziło mi o coś innego, yy, ja przepraszam, czy mogę się wykupić, też takie, też takie się pojawiają propozycje potem. Ja wam to tylko pokażę, bo Włodar jest taki, kurwa, wiecie, FIFA Rafa, bo sobie, bo sobie trochę sterydów nakupił, a patrzcie tu jak parę lat temu, jak parę lat temu w dziąsło dostał.
Co jest, kurwa? Co zrobiłeś? Kasuj to z internetu. Masz, masz to skasować, czaisz?
Dobra, skasuję.
Czy ty myślisz, że z dzieckiem masz do czynienia?
Czaję. Nie.
No.
No, to się ogarnij i wypierdalaj stąd.
No i okej.
Lu- ludzie chcą zjeść.
No. Więc teraz jest kurwa taki, że od kurwa wyzywa, a jak mu zrobili się wjeżdża pod McDonaldem, to już kurwa nie było takie hi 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 he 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 he.
Na początku wybierz sobie jeden z czterech smaków, na który będzie podstawą twojego posiłku, a właściwie to mojego.
Złoty, złoty Wifon.
Bardzo dobry wybór.
Poczekaj, poczekaj, mogę sobie zrobić zdjęcie z Wifonem, bo zapomnę.
Fajny.
Dzięki. Widzicie? Nie taki głupi, nie? Bys, bystrzacha. X D. Dobra.
Ja pierdolę. Ja pierdolę bystrzaka! Pierdolony krupier, ty! O, o, o. Ja pierdolę, ale patrz, jaki był pewny siebie, jutki.
Na który będzie podstawą twojego posiłku,
Patrzcie na to! On mówi, ale ich ograłem, bo aha, bo to, a, bo to o Wifona chodziło, kurwa, ale, ale chcieli mi mind game'a pierdolnąć.
Złoty, złoty Wifon.
a właściwie to mojego.
Nie no, to, to musi kurwa dla potomnych kurwa zostać ten. To musi zostać zapisane. Tu nie ma kurwa ten. <laughs> O. <laughs> Ja to muszę mieć, kurwa, na dysku.
Honej przesyła sto dziewięćdziesiąt pięć złotych.
Jak, z- jeszcze jak, jak V A T znieśli z kamerek?
Wat znieśli z kamerek, to podzielę się z wujaszkiem.
Poczekaj, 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 poczekaj. Czekajcie, czy ja dobrze... O, o, kurwa, dwieście złotych mi przesłoniło, kurwa, y, wiecie, y, spojrzenie na rzeczywistość. Dobra, muszę zadać to pytanie. Czy jak ja sobie streamuję, to muszę zapłacić V A T, a jak ktoś sobie... They see me rolling, they hating... Nie płaci? <laughs> Widzowie, zmieniamy platformę. Tak, zmieniamy pra- platformę. Tu masz info? Nie no, widzowie, kurwa. Streamy na kamerkach zwolnione z V A T. Naczelny Sąd Administracyjny uznał, że internetowy pokaz artystyczny z elementami erotyki transmitowany na żywo może być traktowany jako usługa kulturalna, zwolniona z V A T. Wychodzi więc na to, że wszystkie streamy z kamerek mogą być zwolnione z V A T. No to nic, widzowie, trzeba zainwestować w kulturę. No, jestem kulturalna i chuj wam w dupę. No właśnie. Ej, wyszło na to, że Hony jest bardziej kulturalna niż my. Bo my płacimy podatek.
Ej, właśnie, chcesz może, żebym cię przewiozła? <laughs> Szukam chętnych.
Ja... Ja myślę, że ty...
Hmm?
Nie chciałbym.
Aha. No dobra, no to cóż, no to Sergiusz.
I słuchaj, to, słuchaj, musi mieć bardzo chujowe zdanie o tobie. Ja go trzy razy samochodem rozbiłem i ze mną jeździ, nie? <laughs>
My daleko jedziemy. No czekaj, mam lotnisko. Okej.
Okej, czyli kto będzie pilotował samolot? Kto się czuje dobry w pilotowaniu samolotu?
Nie, lotnisko za blisko.
Natsu. Jeśli chodzi o piloty, to Natsu, ale ją wyjebaliście. Ja powiem jedną rzecz, pewnie dużo osób się ze mną nie zgodzi. Kuban jest overhype. Ma parę fajnych nut, ale ogólnie on jest midem. Ja tak po prostu uważam i to nie, nie jest hejt, nie? Ja, ja pamiętam, jak była ta akcja, że on tam nie wydawał muzyki przez jakiś czas, nie wiadomo, co z nim było i tam promocja na płytę rozpoczęła się od tego, że e, on wystąpił jako realizator, znaczy czy tam jaki operator e, w Onecie. I było, o kurde, co, Kuban? Właśnie, co się z Kubanem dzieje? Kurde, w Onecie pracuje. No i potem się jakby zaczęła cała ta, cały ten marketing płytowy. Ja przesłuchałem tej płyty i ona była giga, naprawdę giga przeciętna. Teraz czy kiedyś? No teraz to moim zdaniem jest giga słaby, a, ale niektóre z tych starych numerów da się posłuchać. I niektóre są nawet spoko. Po prostu.
Nie mamy nic.
Nie, żartujecie.
Co wy program kręcicie?
Ta, a i ten kurwa Zaroba z Szymon coś tam kurwa pierdolił, że on na Malcie siedzi, kurwa kasyna kręci, kurwa big winy i miliony złotych, a kurwa jest menadżerem w jakiejś tej, w jakiejś restauracji.
Daj spokój.
To ja mogę tyle powiedzieć, że jeżeli faktycznie komuś nie podoba się mój content i nie lubi tego, co ja robię i czym się zajmuję i tak dalej, to spoko, ale ja nie robię contentu właśnie dla was, dla tych osób, którym się nie podoba. Ja to robię dla osób, którym się to podoba i robię to też dla siebie. Więc y, też mi się wydaje, że jeżeli ktoś faktycznie gdzieś tam komentuje i hejtuje i tak dalej, zdarza mi się, że ja widzę osoby, które robią to notorycznie, na przykład, że jedno konto komentuje każdą po prostu rzecz, którą ja dodam, każdy post, każdy reels, każdy instastory i wy naprawdę nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak bardzo to mi pomaga w zasięgach i jakby y, skoro tobie się nie spodobało i to skomentowałeś dziesięć razy, to dzięki temu pojawi się to kolejnym stu lub tysiącu osób, którym się to może spodobać.
Czy to jest moja przyjaciółka, która?
Dobra, słuchajcie, bo...
A, Honej tu jest! Ja pierdolę, ty, Ewka, nie poznałem, nie poznałem w ubraniach. Tak, tak, znam ją, no. Tutaj wujkowa jest. Nie no, ja pierdolę, ty, faktycznie. <laughs> Do kąta? Nie no, do kąta to nie.
Mąż.
No to akurat mnie nie dziwi. To akurat rozumiem, że ona na przykład, kurwa, no nie wie, o co chodzi, ale wie, co to jest kolendra, nie? <clears throat>
Mąż plus schody bez D. Mąż schody?
Ja pierdolę, kurwa, Tomek. Oj, Tomek, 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 Tomek. Ale na pewno wie, co to macza. I kiedy jest rejw w Warszawie.
Szczerze, chyba nie wiem.
Nie no, na idiotkę Sylwia wychodzi, strasznie.
Dobra, rozwiązuj to, nie?
Dobra.
Chodź tutaj.
Przecież ty tego nie rozwiązałaś. W chuj trudnej chuj.
Trudne.
I potem ktoś przyjdzie i powie, dlaczego jest gender gap, jeśli chodzi o, o wypłaty, nie? No kurwa, nie wiem, ale się domyślam. Jakby nie ma nic bardziej ikonicznego niż obrazek D N A, stary. Jeszcze kojarzę, że to niebiesko-czerwone zawsze w, szko- w książkach było. Dla niej to są schody i chuj.
Skupiamy się szybko, szybko, szybko.
Ale to nie chodzi o to, stary, czy ktoś jest, czy ktoś jest fryzjerem, stary, czy ktoś nawet zamiata ulicę, ale ja mam wrażenie, że, bo to nawet nie jest brak wiedzy, czy, czy stricte głupota, to jest, to jest kurwa niebycie bystrym. Ja, ja strasznie czegoś takiego nie lubię.
Jest tak, mąż plus to wygląda jak schody, nie, jak schody, jak schody bądź jakaś drabina, to było takie spiralne wejście jakby i jest skreślona literka D. Co tu może być? Mo
To już jest naprawdę ciężka kompromitacja, żeby kurwa brać rebus z zerówki i prosić kurwa dziesięciolatków, żeby ci to rozwiązali. To ja bym się w, w tym samym momencie wycofał z programu, znaczy ego, ego kurwa, honor i duma nie pozwoliłoby mi, żeby w wieku ona ma, nie wiem, z trzydzieści siedem lat, no ja mam trzydzieści, jakby to jest kurwa praktycznie to samo, jesteśmy dorosłymi ludźmi, żeby wiesz, pan kurwa w średnim wieku prosił kurwa dzieci, żeby mu rozwiązały rebus kurwa z zerówki. Jakby mi się to wydarzyło, ja bym się wycofał z tego programu, przeprosił wszystkich i kurwa i się nie pokazywał publicznie, przynajmniej przez dwa kwartały, nie?
Szczerze? Po was z tymi składnikami. Po was z tymi składnikami.
Udało się zdobyć wszystkie?
Kolendra.
A jakby na przykład, a jakby na przykład, yy, a jakby na przykład się okazało, że, że ona jest na wakacjach, to można by ją było przynieść? Dobra, idę do kąta. <clears throat> Bóg się rodzi, noc truchleje. Kto to? Kolenda Zalewska, dziennikarka T V N-u. Nie wiem, czy ona nadal tam pracuje, ale dwadzieścia lat temu pracowała. <laughs>
Dobra, szukajcie w neta, wpisujcie, bo jest tam w tej skrzyni, nie? W tej skrzyni mam coś takiego srebrnego, takiego, jak to wygląda jak, jak takie na mleko, wiecie, jakbym zbierał
Ale tak szczerze, ten pucharz musi być jakimś dopalonym wujkiem. Imo to jest taki ziomek, znaczy, wiesz, można się z niego śmiać, kurwa, że jest a little bit retarded, ale on na pewno jest, kurwa, spoko ziomem, raz, że spoko pewnie z nim na miasto wyjść, spoko z nim pogadać, a dwa, że jak są jakieś dzieciaki, to wiesz, tu w piłę, kurwa, zagra, tu piąteczkę zbije, tu, kurwa, na playaku w U F C zagra, tu, kurwa, z, wiesz, yy, nie wiem, kurwa, z, założy kieckę, kurwa, siostry, kurwa, i zrobi jakiś żart. No, taki pozytywny wariacik, nie? Nie, to nie jest taki wujek, co dotyka dzieci chujem, kurwa. Panowie, tak nie mówimy. Oj, uwielbiam, jak ktoś usuwa wszystkie posty na Instagramie. Wtedy od razu wiadomo, że jest ciekawa, jest ciekawy pomysł na promocję płyty. Chociaż tak szczerze, nie wiem, czy ktokolwiek jest w stanie, albo czy ktokolwiek zrobił coś ciekawszego, jeśli chodzi o promocję płyty, niż Szpaku robi. No co byś nie powiedział, stary, bo to myślę, że ta muzyka, jakby ona jest popularna, ale ona nie jest dla wszystkich taka muzyka Szpaka, ale jak Szpaku coś zaczyna puszczać, to zawsze jest, stary, o tym, jest tam fajny pomysł, nie?
No dobra, jeszcze Quebo był, dobra, jeszcze Quebo, pomimo tego, że jakby to kasztańskie płyty były, e, ale czy tu na jakichś kurwa krzyżówkach się pojawił, czy coś, kasztańskie płyty, no to były te płyty, które akurat mi się nie podobały od Quebo. No to Szpaku i Quebo, no. Szpaku umie w promocję, no. Myślę, że niebawem jakąś płytę zdropi. Problem umie w promocję płyty z tymi telefonami, kartami SIM et cetera. Okej. Tylko że to nie jest chyba stricte promocja płyty, tylko jakby ciekawy, ciekawe story dookoła płyty, nie? Mnie dziwi tylko to, że wiesz, że idziesz na studia i kurwa podczas pierwszego roku już sobie kurwa nie dajesz rady, nie? Mówicie, że jest duży odsiew, że dużo osób rezygnuje. Jakby zapisujesz się do jakiejś szkoły, jak już tam jesteś, kurwa dochodzi do ciebie, kurwa, że sobie nie poradzisz. Ja byłem na pierwszym semestrze, to wyjechało sto osób z dwustu trzydziestu, no bo na przykład komuś się może kierunek nie podobać jednak, no ale dobra, ale to ty nie idziesz, stary, na losowy kierunek, tylko idziesz na coś, co, co chcesz robić, nie? Ja... Dobra, słuchajcie, sytuacja jest taka. Ja to muszę powiedzieć. Ja uważam, że większość osób, która studiuje, no nie powinna studiować. Tym bardziej jak mają taki mental. Bo jeśli już mniej więcej w szkole średniej musisz się w jakiś sposób ukierunkować na to, co chcesz robić w przyszłości i ty już nie mówię o technikum, nie? No ale dobra, jesteś w tym liceum albo w tym technikum i ty na przykład chcesz być informatykiem i idziesz, i idziesz do szkoły o takim profilu i potem idziesz na studia i ty nagle kurwa w trzy miesiące dochodzi do ciebie, że ty tam nie chcesz być, to jakby to chodzi z twoją decyzyjnością kurwa parę lat temu i z konsekwencją, jeśli chodzi o dążenie i brnięcie w to, nie? Mnie najbardziej rozjebało, jak rozmawiałem wielokrotnie z ludźmi i było tak, no dobra, i co teraz będziesz robić? A no zapisałam się do ośmiu szkół na dziesięć kierunków różnych, zobaczę, gdzie mnie przyjmą. Aha, czyli w zależności od tego, gdzie cię przyjmą, to albo, nie wiem, będziesz nauczycielką w szkole, yy, nie wiem, podstawowej, albo będziesz, nie wiem, tłumaczem chyba przysięgłym.